Witajcie kochani! Z wielkim niestety opóźnieniem chcę Wam pokazać zawartość wrześniowej edycji Lookfantastic, która jest edycją urodzinową. Obchodzą oni piąte urodziny. Design tego pudełka wygląda tak, a hasło przewodnie to żyj tak, jakby każdego dnia były Twoje urodziny. Mamy jak zwykle magazyn Elle, kartę produktową i gazetkę Lookfantastic, która nam pomoże tutaj. I nasze 6 produktów. Zaczniemy sobie po kolei od żelu do mycia twarzy z Oski o wartości 14 funtów. Jest to ten produkt. Jest tego tutaj 35 ml. I to by był jeden produkt. Kolejnym zapowiedzianym produktem jest żel pod prysznic z Molton Brown, też z Londynu, Orange and Bergamot. Ile tego tutaj mamy? Nie wiem, ale wygląda gdzieś na 75 ml. O, jest 100 ml nawet. Niestety pachnie jak kadzidełka ze sklepu, wszystko po 2 złote. Ale może ktoś takie zapachy lubi. Wart jest ten żel 10 funtów. Kolejny produkt to takie maleństwo, trochę przeskoczę. To jest primer i krem pod oczy 5 ml firmy Caudalie. Nie wiem, czy dobrze czytam. Który jest wart 16,35 funta. Kolejny produkt to pomadka od Pixi w takim ciemnopomarańczowo-złotym kolorze. Jest ona warta 12 funtów.
Kolejny produkt to kredka do brwi z taką też szczoteczką do wyczesywania ich. Firma Sleek. Ciekawy produkt, przydatny dla wielu pań i jest wart 6,49 funta. I kolejnym, ostatnim produktem jest kula do kąpieli o bardzo słodkim, cukierkowym zapachu Bubble Tea i warta jest prawie 5 funtów. Jest to edycja specjalna urodzinowa od Lookfantastic. Tak prezentuje się wrześniowe urodzinowe pudełko od Lookfantastic. I tu jeszcze co mogę powiedzieć, że w przyszłym miesiącu znajdzie się taka oto maseczka z kwasem askorbinowym, warta 10 funtów. I każą się też przygotowywać na kalendarz adwentowy. I to by było wszystko. Dziękuję i do usłyszenia.